O kurwa!
Witam, to jest nowy program pod tytułem Recenzja Rasta, czyli moja recenzja, w której postaram się testować różne tam wymysły kulinarne, aż po, aż po yy, różne, różnego rodzaju specyfiki, takimi jak, yy, no mówię ogólnie nazywanymi na, miękkimi narkotykami. Ale żeby nie, żeby tak mocno nie zaczynać, to w tym pierwszym odcinku zaczniemy od czegoś takiego bardziej, wiecie, lekkiego, z dużą domieszką cukru, czyli tak zwanej herbaty Korwina. Dla tych, którzy nie wiedzą, teraz pójdzie urywek filmowy i będziecie wiedzieć, o co chodzi.
Na podstawie godzinnej rozmowy.
Jasne, jasne. Dobra, dziękuję panu za odpowiedzi, życzę wszystkiego dobrego i powodzenia, trzymam kciuki.
Dziękuję. Nic się, nic się nie poradzi. Ja proszę przypomnieć, że jak yy, pan
I tak, w tej recenzji będziemy potrzebować dwóch rzeczy. Pierwsza to wiadomo, herbata, a drugie to y, duża ilość cukru. Zaczynamy. No i tak, proszę Państwa, yy, trochę zmieniłem kamerę, żeby było widać y, produkty, więc tak, tu mamy kubek, tutaj mamy cukier. Teraz potrzebujemy herbatę. Herbatę, jaką tu wziąć herbatę? Yy, wezmę, wezmę malinową, bo lubię malinową. Tutaj mamy herbatę malinową. O. O. Położę tak, żeby nie było widać tam w domu czego. Kurwa. No, tu mamy herbatkę. Zakryjemy, żeby też nie było widać, żeby nie robić reklamy. No i tak, czekaj, co jeszcze potrzebujemy? Aha. Yy... To ja przewinę, a teraz także przewinę, bo teraz będę grzał wodę, dlatego, nie? Mamy naszą wodę. Dolewamy herbatę naszą wodą. Czekaj, co jeszcze potrzebujemy? Potrzebujemy jeszcze łyżeczki do cukru. I tak. Yy... Z tego co pamiętam, to tam bodajże było chyba yy, dziesięć łyżeczek, dziesięć łyżeczek, po dziesięciu łyżeczek, po dziesięciu łyżeczkach cukru. No to lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, mamy nasze e, dziesięć łyżeczek. Teraz sobie zamieszamy. Ach, chuj, wpadł, dobry. Mieszamy naszą herbatę dziesięcioma łyżeczkami cukru. I się zobaczy, nie? Coś mi się trochę herbata tutaj zaplątała. Dobra, to wystygnie, a ja przy, przy, tym, przy tym momencie zmienię od razu kąt yy, nagrywania, dobra? I tak, proszę Państwa, zmieniłem już kadr i teraz yy, przejdziemy do picia yy, tutaj tej herbaty, zobaczymy, co się stanie, to pijemy. A. Yy, no, no, słodkie, bardzo słodkie w chuj. Yy, no, ale mówię, yy, za pięć minut, yy, za pięć minut sprawdzimy, co się z tym, co się ze mną stanie, nie? No, za pięć minut, yy, yy, za pięć minut się zobaczy, co będzie dalej. No, minęło już mniej więcej pięć minut po wypiciu tej herbaty. Yy, nie czuję jakichś tam wielkich zmian, chociaż, yy, no, chociaż no, troszeczkę zmieniło się moje podejście do kobiet, bo yy, myślę teraz, że jednak zawsze trochę się gwałci i kobiety tak, wiecie, lubią takie, yy, mm, takie mocne podejście, takie mocne podejście mężczyzn.
Wow!
Yy, też sądzę, że Hitler też nie wiedział o Holokauście, wiecie, i tak, że chyba nie ma żadnego dokumentu, który by to potwierdzał, że Hitler by wiedział, a więc yy, no tak.
Wow!
A co jeszcze, no yy, wolny rynek to podstawa, wolny rynek to podstawa i precz z demokracją, nie?
Wow!
Precz z demokracją, bo y, większość jest głupia mm, i albo po prostu wprowadzić jakąś tam dyktaturę, nie?
Wow!
No i tyle. Mm. No i to tak, nie? To tak. A tak, tak w ogóle to po tej herbacie nie czuć jakichś tam olbrzymich zmian. Yy, no, piszcie tam w komentarzach, co chcielibyście, żebym kolejnego zażył, chociaż ja już tam mam swoją listę rzeczy, którą za zażyję. I, i, i no, no mówię, smarujcie w komentarzach, chcecie, żeby, żeby napiszcie, co chcecie, żebym zażył i no, postaram się jakoś do tego dopasować, nie? A tak na razie to do następnego. No.